I had to use one of them. There's only one left.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help! No! Evie, please!
Witam ponownie, rezydenci zła, na bagnistych terenach Luizjany. Jest to już drugi odcinek z DLC End of Zoe do gry Resident Evil 7. Dobrze, bez pitolenia, bo wiecie, jak lubię sobie przynudzać na początku odcinka. Bierzemy sobie harpun w dłoń i najskuteczniejszy sposób na aligatorsy to jest dzida między oczy. Ajajaj, that was bloody full. Bolało? Miało boleć. O to właśnie chodziło. Mamy tutaj kolejnego. Niezależnie w który element jego ciała wpierdzielicie dzidę, on i tak wyciągnie swoje tłuste kopyciora. Tu mamy kolejnego, ale jego sobie olewamy, nie stanowią dla nas zagrożenia. Na pewno zapytacie, what the fuck is this? Co to jest za jakiś tajemniczy zegar? Otóż, rezydenci, żeby urozmaicić sobie nieco rozgrywkę przy kolejnym podejściu do DLC, twórcy dali nam taką możliwość, żebyśmy wykonywali pewnego rodzaju tutaj zadania. Zazwyczaj jest tak, że musimy w określonym czasie przejść na przykład jakąś lokację, czy pokonać jakiegoś przeciwnika. Olewamy pleśnioki, chociaż zaprzeczam sam sobie, bo przyjemność sobie odbieram w rozdupceniu ich główki. Nie zależy mi oczywiście na tym teraz, rezydenci, żeby te wyzwania wykonywać, więc spokojnie, nie stresujcie się, bez większej spiny, gdy te zadania będą kończyć się niepowodzeniem. I a propos, w każdej tutaj lokacji z aligatorsami powinno być tak, że tych harpunów powinno wam oczywiście starczyć. Dobrze. Sztuczne takie wydłużanie troszeczkę czasu rozgrywki. Jak widzicie, wróciliśmy sobie ponownie do tej szopy. Zrobiliśmy takie kółko, no ale cóż, no. Jesteśmy w stanie Capcomowi to oczywiście wybaczyć. Każdy, kto zbytnio mocno nie oglądał i nie zagłębiał się w ostatni odcinek, to wyjaśniam. Musimy pocisnąć sobie tutaj na ten kołowiec, bo jest tutaj lek dla koleżanki Zoe. Tak, Blue Umbrella przeniosła swoją taką bazę wypadową na ten kołowiec, bo za dużo pleśnioków już było w a propos okolicy.
No i kolejne takie nawiązanie, mocne skojarzenia z serią Stalker, szczególnie trzecią częścią, o ile mam nadzieję nie grzeszę, Zew Prypecia, tak chyba się nazywała, chociaż najśmieszniejsze, bo zawsze mi się tak wydawało, że druga ala pseudo część i trzecia to jest tylko DLC do jedynki. No ale mniejsza, o co mi chodzi, że też w trzeciej jakby tej części poruszaliśmy się po bagniskach i po takich właśnie eksplorowaliśmy takie stateczki w poszukiwaniu różnych przedmiotów. Sentymenty, ajajaj. Dobra, nic więcej tutaj nie ma. Jak widzicie, podnieśliśmy złom, podnieśliśmy kijek i za ich pomocą możemy wytwarzać właśnie kolejne przedmioty. Jest to harpun, jest to bomba z kołkami. Nawiązanie oczywiście do innej gry The Last of Us. Tam też mogliśmy coś takiego, że z puchy wytwarzać takie pułapki. To jest chyba nowy pan, tak mi się wydaje, w naszych tutaj szeregach. Więc patrzą won. Jeśli przypominacie sobie pleśnioka z podstawki, tego jednofapującego, bardzo silnego, tutaj mamy podwójną jego wersję. Widać, że chłop leciał na dwa baty i bardzo mocno przykoksił. A tak całkiem serio, w grupie no, stanowi on zagrożenie, ale w solowy jako taki gracz, no to cienka parówa jest, no tyle wam powiem. Ajajajajaj. Złomek sobie podniosę, czemu by i nie? Mamy tutaj właśnie jednego przedstawiciela tego gatunku. Bloody full, pięknie. Pięknie jego banieczka niczym arbuzik pękła. Ja oczywiście rezydenciaki przeszedłem sobie już nie raz tutaj to DLC, więc mam kilka patentów na nich. I chciałbym po cichaczu jak największą ilość tutaj pleśnioków wyeliminować. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. Pozbierajmy sobie to, pozbierajmy to. Na końcu mamy, tam mogliście zauważyć pleśnioka pajęczoka. Zbytnio, jeśli nie będziemy hałasować, to on do nas nie podbiegnie, ale chciałbym, żeby teraz sobie właśnie tutaj wyszedł, więc w międzyczasie wasze zdrowie w gardło moje. Zawijaj palwrotki, o to nam chodziło. Jeśli dobrze pójdzie. Biliśmy go prosto w glebę. Warto się przejść, jest tutaj harpunik. Co my tu jeszcze mamy? Pędraka. Jest tak też, rezydenciaki, że tutaj w tym DLC może być tak, że na przykład figurki, pacynki bokserów będą wam wypadać losowo również ze skrzyń. Więc też może być tak, że na przykład jak ja coś znajdę, to nie oczekujcie tego, że wy też możecie to wylosować. Już macie takie proste rozwiązanie. Losowość. Jebut mu na łeb.
A teraz zobaczcie, magiczna sztuczka. Niczym Darth Vader go przyciągnąłem, tak? <laughs> Siłą mocy, siłą kamienia. Kurwa, tam strasznie dużo tych pleśnioków. Więc wiecie co, ja tutaj zrobię taki manewr, że sobie pocisnę tędy i bryknę sobie tutaj. Właśnie mi się cholercia przypomniało, że muszę jak imposter w Among Us pierdzielić się cholercia w kanały. Dzięki temu proszę ja cię bardzo, podobizna mistrza, gałązka, wszystko się przyda, ze wszystkiego skorzystamy rezydenci na odpowiednim etapie naszej tutaj zacnej kiercojki. Tylko tak, tam poszedł pleśniok. Tutaj jest też również pleśniok. Patrzcie, jaki on taki słodkawy jest. Najlepsze jest to, że gdzieś można, z tego co pamiętam, kupić taką właśnie pacynkę, taką maskotkę takiego pleśnioka. I to takie bardzo, bardzo słodkawe jest, nie? No tutaj nas zbytnio nie widzi, jest zajęty sobą. Taką maskotkę pleśnioka to ja bym z chęcią sobie przytulił. Dobrze, wyeliminowaliśmy jednego imposterem. Teraz pora na drugiego. Musimy to dobrze rozegrać, rezydenciaki. Ajajajajaj! Bańka poszła się i to dosłownie walić. Dobra, przykitramy się tutaj troszeczkę. Ja też zapomniałem o tym wspomnieć, rezydenciaki, ale nie musicie się skradać właśnie za pleśnioki. W sensie na kontrolu przysłowiowo na kucka. Wystarczy, że do nich podbiegacie od tylca, gdy was nie zauważą i wtedy pleśniaki pękają. Tak jakbyśmy oczywiście chcieli. Dobrze, sprzęt medyczny Corporation Umbrella. Troszeczkę to tak śmiesznie i memicznie wygląda, że tutaj na tym kołowcu tak porządny sprzęt wygląda. Jakieś lodówy, nie lodówy, no ale genezę wam tego wszystkiego wytłumaczyłem. Pierdolut w te drzwi, poszedł ty. Co my tu mamy? Jest sporo tego dziadostwa, więc możemy tutaj się troszeczkę rezydenciaki również pobawić z nimi wszystkimi. Nie tylko po cichaczu. O, pacinka, biera.
What? Oh, come on! This is it. Finally.
Najskuteczniejszy sposób napieprzać w maszynę, nie? No jakbym w robocie, kurwa, był. Polecam również młotek. Lek na zakażenie typu E. Jak patrzę na tą właśnie probówkę, to mi się Resident Evil 3 Remake przypomina.
No nie jest dobrze, kurde, nie jest, byczku.
Okay. You want some? Come and get it, you pile of puke.
No, czeka nas bokserskie starcie, rezydenci. Ale może wujcio Refil jakoś to pięknie dla was ugra. Na razie nie idzie tak, jakbyśmy do końca chcieli, chociaż wyrwał już dwie ostre buły. Grunt to zadawać ataki, bronić się przed jego atakami, bo jeśli zasypie was gradem ciosów, wtedy robi się nieciekawie. Jest też tak, że może on was tutaj chwycić. Trzeba być czujnym. Zwróćcie uwagę na jego animację. Wygląda troszeczkę jak Mr. X i Nemesis w Resident Evil 3 Remake, jak kiedy on tą łapę wyciąga.
Here we go.
Ja pierdziu!
That all you got? Huh?
A jak to się śmieliście? Rezydentowe Fame MMA. <laughs> Oj, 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 dałem się zaskoczyć. O! No, mógł mnie tu chwycić. A, dobrze, dobrze. Podobizna bokserka. Przyda się. O, ty kurwa! Nie ze mną te numery. U, u. No dobrze mnie tutaj pojechał, dobrze. Aj, aj, aj. Jak Tyson. Skurczybyk ostatnio naoglądał się jego walk bokserskich i teraz pajacuje. A, dostał. Troszeczkę go kurna zaswędziały te skolopendry. No. Proszę ja cię bardzo. Jak bryka, jak sarenka. No, trzeba uważać na to, rezydenci. Bo jakby nas dopadł, wtedy by z dyńki nam wyjechał. No, bloody fool.
Take this. That's how you get it done. I'm Coming for you, Zoe.
<laughs> Jaki tu był chaos, what the hell? Joe, ty chory popaprańcu, naprawdę. Nie no, ale trzeba przyznać, że to jest naprawdę takie odstresowanie się od tej podstawki. Po tym horrorowym doznaniu, po akcyjnym Chrisowym, tutaj mamy taki balans troszeczkę śmieszności, akcji, horroru. No w sumie przeciwnik jest przerażający. Za mało lata bym dygał po gaciach. Dobra, mniejsza. A jak widzicie, urwał mu łeb i to dosłownie. Pierdzielamy stąd, nie ma co tutaj dłużej rzeźbić. Reasumując, rezydenciaki, bronicie się oczywiście przed jego kombosami, napierdzielacie prawy, lewy, prawy, lewy. Wrzucacie tam również kilka szybkich tych ciosów, leczycie się, no i unikacie jego tych właśnie takich typowo chwytów. I tyle filozofii, nie? Oczywiście ja tutaj cwaniakuję, bo też ogrywam to na normalu. Na wyższym poziomie trudności jeszcze by było pewnie bardziej hardkorowo, no ale to jest to, co ja mogę wam oczywiście na ten moment przekazać.
Zoe, I brought your medicine. You're gonna be fine. No! Zoe! Shit.
No widzisz, Joe, to nie było takie proste, nie było takie łatwe. Chłopaka nie wyeliminujesz za pomocą gołych pięści tylko.
Zoe! Where are you, girl?
Potwór z bagien.
Where'd they go?
Takie typowo horrorsy z lat 80. mi się kojarzą.
Hey! Leave my family alone, asshole!
I zniknął pośród mgły. Klisze.
Oh, you're gonna get it.
No na pewno, Joe, przyjdzie ten czas, że jeszcze skopiemy mu porządnie i solidnie tego spleśniałego dupala. Zwróćcie teraz uwagę właśnie na elementy otoczenia.
Damn. This whole place has gone to hell.
Dokładnie, wbijamy w strefę teraz rezydencik tej kwarantanny, tak? Czyli ten mur był teraz otwarty, można tak powiedzieć. I zobaczcie, jak pleśń żyje swoim a propos życiem.
It's gotta be up ahead.
Rozprzestrzenia się na potęgę, no i dla wszystkich tutaj organizmów żywych stanowi pewnego rodzaju zagrożenie.
Właśnie ze strony Joe, tak, o ile tak go mogę nazwać, też no nie jest zbytnio mądrym to posunięciem, żeby z pleśniakami no za pomocą gołych pięści, tak, ich napierdzielać. Zaprzecza troszeczkę Capcom temu, co pisze, co nam podaje w jakby kanonicznej historii, tak, no bo przez dotyk na przykład koleżanki Evelyn mogliśmy się zarazić pleśnią, więc na gołą skórę, jak tutaj Joe się napierdziela, no to tak fuck canon, nie? Fuck logic, jak ja to się zawsze śmieję. No ale dobrze, nie doszukujmy się. Jak ja to mówię wiele razy, logiki tam, gdzie jej oczywiście nie ma. Okej, w kilku tutaj kątach znajdziemy kilka fajnych bajerów. W tej szopie nic nie ma, więc sobie olewamy oczywiście od razu na start. Jednak są tutaj raczki. Adin 2. Bierzemy. Zawsze można się wyleczyć nimi. Ogólnie to mam straszny tutaj burdelik właśnie w tym eku. W sumie żeśmy nawet nie mieli chwili, żeby posegregować wszystkie bajery. O, zróbmy to tak. Przedmioty tutaj do wytwarzania, kukiełeczki, przedmioty leczące, przedmiot fabularny, nasze bronie. O, może jeszcze tak. Teraz ma to jakiś ład i skład, a nie burdelix. Pamiętacie, jak w podstawce w pierwszym odcinku troszeczkę się zamotałem z tymi aligatorami, z tymi pacynkami dmuchanymi, laleczkami i tak dalej? Właśnie a propos o takiego dmuchańca mi chodziło. Ojo! Ostatnio jak grałem sobie poza kamerami rezydenciaki, to ten aligator o mało mnie tutaj nie zaskoczył i nie wykończył. Będzie to bardzo troszeczkę tutaj niebezpieczny właśnie fragment rozgrywki, bo sporo tych aligatorsów będzie w okolicy. Co my tu mamy? Ujacie! Poszedł ty! Kurde, zapomniałem, że to jest czas nagrywek, a na nagrywkach wszystko się może oczywiście zdarzyć. Weźmiemy sobie tego raczka. Właśnie sporo tutaj tych cholerników pływa. Ojejej, ledwo, ledwo w niego trafiłem. A co to za chłupka? Czy my mamy tutaj jakieś wyjaśnienie? Nie, nie mamy tutaj nic wyjaśnienia. Wbić w sumie chyba tutaj nie możemy w żaden sposób. Trzeba się poporuszać troszeczkę po tutaj. O cholera. Po tym zalanym terenie. Joe, dawaj, dawaj, dawaj. Byczku, nie opierdzielaj się. Mamy gałąź, no i musimy troszeczkę wytworzyć sobie przedmiotów. No, show me your face, please.
Warto się również tutaj po ten złom rezydenci wybrać. Ja strasznie nie mogę sobie skojarzyć, w której grze żeśmy takie robili miksy przedmiotów z takiej właśnie kubki złomu i tak dalej. Jeśli byście mieli jakieś wskazówki, dajcie mi znać w komentarzach. Poszedł i ty. Szkoda tych przedmiotów troszeczkę wytwarzać, no ale... No po to one są, żeby z nich korzystać, prawda? Szybko run, run, run. Wypierdzielam, nawet nie patrzę. Strasznie mi tutaj taki... Mam dyskomfort, jak poruszam się właśnie po tych terenie. Jak najszybciej chcę na ląd. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj na chwilę. Jeśli byśmy chcieli tutaj cisnąć od razu właśnie z tamtej platformy, to tutaj pojawi się nam jeden pan aligator, więc ogólnie nie polecam. Ile tu jeszcze do zwiedzania, ile tu jeszcze rzeczy do pozbierania. No ładnie, ładnie. O, bomba. Pierwsza taka bomba z prawdziwego zdarzenia, której nie musimy wytwarzać. No i autentycznie pucha, kołki, no The Last of Us, wypisz, wymaluj. A, rezydenciaki, nie patrzyliśmy sobie jeszcze do skrzyni, właśnie. Jeśli przejdziecie za pierwszym razem, to możecie również naboje mieć do strzelby, samostrzelbę i AMG-78A. To jest troszeczkę malutki spoiler, więc nie będziemy tego brać, nie będziemy z tego rezydenci oczywiście korzystać. Ale jeśli chcecie sobie ułatwić troszeczkę życie, no to śmiało polecam, bo możecie szybciej przejść giercoje. Kurwa, Joe, co ty robisz? Byczku, co ty robisz? Co ty odpierdzielasz tu? Ja pierdzielę, co tu się odwaliło, rezydenciaki? Szczerze, sfailiłem. <laughs> Spadłem dosłownie tutaj, nie wiem jak on tu zrobił, że tutaj spadł, no ale dobra. Mniejsza, olewamy to, kurna. To jest bez kitu, to jest prawdziwy strach na mojej twarzy. To nie jest nic tutaj zaplanowanego. Źle mi się tutaj popierdzieliło stawianie kroków. A, ho, ho. Już tak nie strasz. Bo ty wcale straszny kolego nie jesteś. Nic sobą nie reprezentujesz. O! Szybkie kombo na twarz. Lubisz to. Jeśli macie, kurna, ciężki dzień w pracy, czy nawet w szkole, polecam właśnie odpalić to DLC. Jest kozak, żeby się odstresować. <laughs> Ojajaj, piękny chaos, piękne zniszczenia.
Dobrze, dobrze. Trzeba też być ostrożnym, rezydenci, bo właśnie po kątach lubią się chować tutaj nasze przebrzydłe pleśnioki. Tu mamy taki fajny sposób na to, żeby tego pleśnioka sobie wyeliminować. Och, ale się poskładał. Warto właśnie by było jeszcze się tutaj przejść, rezydenci, bo mamy, widzicie, tam sporaśno tych harpunów. Może warto by było się tutaj troszeczkę wspomóc wytwarzaniem przedmiocików. Tak, pociśniemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że mi jeden wystarczy. Nie jestem do końca pewien, czy randomowo te aligatory się respią, ale chyba nie. W określonych miejscach na pewno się respią, ale czy potem się pojawiają jeszcze gdzieś? Nie jestem w stanie tego wam tutaj wytłumaczyć. Więc jeśli mamy jakiegoś specjalistę od tego dodatku, dajcie oczywiście znać. No i kto przeszedł na najwyższym poziomie, również możecie mi tutaj w komentarzu zarzucić, bo ja szczerze, naprawdę jak z dodatkiem z Chrisem, no nie byłem w stanie podjąć tego wyzwania. Cisnę sobie na razie tędy, rezydenci, ale tak, o, co my tu mamy? Tu mamy jakiegoś pędraka. Idę tutaj utartymi troszeczkę ścieżkami, ale właśnie wiem, że o tutaj, widzicie, mamy sporo właśnie dzid, które trzeba by było pozbierać. Mamy 3, więc jesteśmy w miarę jako tako przygotowani. Kolejne niepowodzenie, ale spokojnie, rezydenci, wszystko jest na swoim miejscu i wszystko jest zaplanowane. Gdzieś tu jakiś pleśniok się właśnie już a propos zrespił. O kurwa! Ajajaj, było blisko. Było bardzo blisko. Tutaj wiedziałem, że właśnie ten... Co to kurna jeszcze? Jeszcze chcesz od wujka Joe dostać? Po pysku, proszę ja cię bardzo. Wiedziałem właśnie, że ten pleśniak tutaj wyskoczy, więc byłem przygotowany. O, piękna bandera, która ostatnio była palona. Teraz macie bardziej taką przybitkę i możecie pooglądać, jak to wygląda. LCS. Shark, tutaj jakiś właśnie rekin. Rekin bardziej. Dobra, olewamy. Nie zagłębiałem się zbytnio w ten zespół tutaj. Kolego, jak ty chcesz nas zaskoczyć, to powinieneś troszeczkę mniej dźwięków wydawać. Z całym, ja cię proszę, szacunkiem. Sporo tych laleczek mi teraz dropi, powiem wam szczerze. Wcześniej jakoś tak nie widziałem, żeby aż tyle było. 13. No to już jest jakieś pierdyknięcie ze strony naszego wuja, prawda? Ojej, oj.
Ile tych harpunów? 4 harpuny. Dobra, można zrobić tutaj już się pobawić. Ajajajajaj. Tam mamy jednego aligatorsa i tu chyba mamy jednego aligatorsa. Jakbyś pokazał tu swoją wstrętną japę. Pięknie naszło. Więcej panów już nie chcemy, więcej panów nie przyjmujemy. Nie wiem, czy tu się jakiś jeszcze zrespi, ale chyba nie. Tam jakiś podąża za nami, wyczuł. Wyczuł nas. 6 dzid, już jest czym walczyć. Tak, zbliża się, zbliża się powoli chłopak. Nie ze mną te numery, nie na robocie teraz, kolego. Jeszcze tak, co mnie interesuje, to przejść tam w sam róg rezydenciaki. Nie jestem też do końca pewien, ile możemy laleczek podnieść w przeciągu całego tego DLC. Ale te, które ja tutaj poznajdywałem, no to postaram wam się pokazać. Mamy tutaj oczywiście laleczkę do miotania. O ile ja to mogę w ogóle lalką nazwać, podobizna mistrza. Lalka, pacynka, no jak zwał, tak zwał. I wydupcamy sobie stąd. Ogólnie bardzo klimatyczna tutaj jest ta miejscówka, trzeba przyznać. I co najśmieszniejsze, zaraz wam pokażę, co jest w tle. Ale bardzo już mi się tutaj kojarzy Resident Evil 8. Zwróćcie uwagę, tam w oddali jest właśnie pewnego rodzaju kościółek. I ten kościółek już mogliście na przykład zaobserwować w zwiastunie Resident Evil 8. Kościółek, tam jest cmentarz, oczywiście w jego stronę się zaraz tam udamy. Więc po raz kolejny uważam, że Capcom to kurwa leniuchy. I bez skrupułów ich pleśnioki tutaj teraz wykańczam. Proszę cię, bardzo prosto wkroczę. Na dobitkę jeszcze w łeb. Tu mamy jakiegoś jegomościa. Mózg Rosji. <laughs> I to dosłownie pięknie naszło. Poszedł stąd. Proszę, proszę cię, umrzyj. Zrób to dla nas. Zrób, bądź grzecznym pleśniokiem. Ten pleśniok dużo zadaje, ale ma mało właśnie chapca. Jeśli te mocniejsze takie ataki na niego wyprowadzicie, to może on iść przysłowiowo pastować nam buty.
Pięknie, pięknie, bloody full. This is what I like it. Dobra, rezydenci, przyznam szczerze, że będziemy sobie kończyć już tutaj ten drugi odcineczek. Daleko żeśmy zaszli. Nadrobiłem swój grzech, można tak powiedzieć, że go odpokutowałem po poprzednim materiale. Kilka minut więcej w tym odcinku dostaliście. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w ostatnim już odcinku z DLC do gry Resident Evil 7 End of Zoe. No i będziemy się żegnać ogólnie z siódmą częścią Rezydencji Zła. Żegnam się z wami ja, MrREVIL. Bye, cześć, hej.
Go, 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 go! Don't move! Get your hands up! She's infected. She's dying, and we're both gonna fucking die.
I don't understand.